Dziś wszyscy pracownicy Centrum Kultury w Siechnicach, tęskniąc za wami, drodzy, tęskniąc za rozmowami, za uśmiechami, za wieloma wspólnymi sprawami, pragniemy życzyć, by nadzieja, jaką niosą święta wielkanocne, wypełniła wasze serca. Chcemy życzyć wam świąt kolorowych, jak kwiaty wiosennej łąki, pełnych miłości, radości, otuchy i rodzinnego ciepła. Mazurków miłością malowanych. Promyków wiosennego słońca, które ogrzeją wasze serca. Odpoczynku dającego energii do dalszego działania. Rychłego spotkania z rodziną i znajomymi. I nade wszystko życzymy wam zdrowia. Dbajcie o siebie.